Siemaneczko, ziomeczki, tutaj witam was Sky YouTube'owy. Jesteśmy na serwerze tacraft kropka ench kropka p l i właśnie dedłem typa, bardzo się cieszę z mojego pięknego miecza. No i mam już, widzicie, mocny set, kilów słaby, bo zbieram na kobel, gdzie jeszcze kilka staków. No i kopiemy, no. Opowiem wam trochę o tym serwerze. No właśnie powstała nowa edycja, no i no zaczynam koksić. Za niedługo sobie zrobię czwartego koksa. No dobra, kopiemy. Już zrobiłem jednego oszusta, no to będą takie, tak jakby, to jest początek. Będę nagrywał y, Jeste Oszustem, tak, jak słynni youtuberzy, jestem właśnie, właśnie coś tu piszę, crafting trzy niby, nie będę wchodził w to, tu się kupuje. No i właśnie zbieram na kobyk, bo by mi się coś mogło nawet dobrego wylosować, to tam ile jeszcze? Trzy, pięć, jeszcze cztery staki. Cztery staki to niedużo. Dobra, już zaraz czwarty koks sobie zrobię. Kopiemy. Może sobie zrobię jakiś lepszy kilo, bo ten jest słaby. Dobra, tu mamy mm, jakiś klucz. Co to jest? Dziwne skrzynki. Aha, to się płaci. Aha, dobra, to kopiemy. Jeszcze dwa złota. Jedno złoto. Sobie zrobimy koksa i od razu kilo mocniejszy. Dobra. Robimy. Mm. Króciutka przerwa. Yy, dobra, jesteśmy po króciutkiej przerwie. Mamy trzy kompleksy. Otwieramy pierwszy. Co mamy? No, dobrze. No, nawet takie spoko. Dobra. Drugie. Złoto, nice! Proszę, trzecie złoto. Nici. Dupa. Dobra, nagrywamy dalej. E, lak. Dobra, nagrywamy dalej. No i kopiemy, no co to? Na przykład kto sojusz? Może zrobimy... A, no właśnie, czat jest wyłączony. Dlaczego? No bo bardzo dużo typa gra. O, właśnie, żebym zabił jednego gracza. No zrobiłem, jestem oszustem, ale nie zdążyłem tego nagrać, bo tak szybko diet. Zaskoczenia. Poszedłbym po drewno. Albo dobra, to jest wstępny odcinek. Serdecznie was pozdrawiam. Proszę, koksy, lecą koksy. Jep! Dla ty kurde. Dobra, y, kończę nagrywanie, no i siema. Pozdrówcie i zachęcajcie do kanału. No mówię, no pięć subskrypcji, kolejny oszust. Siemanko.